Witam wszystkich. I tak, tą samicę z tymi królikami. Sobie trochę trawy. Króliki duże. Tą samicę. Jak widać, się okociła. Ładnie kwitnie bez. Mamy tego samca. Więcej nie ma nic. Tego samca. Tego czarnego. A te dwie samiczki. Tego samca rudego. I tu mamy tego samca. Tą samicę z tymi młodymi. Ci króliki są bardzo ładne, duże. Deskę im wyjąłem. Muszę ich zaszczepić i za niedługo ich rozdzielić. W końcu mamy ładną pogodę w maju. Jest połowa maja. To było tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie.